Sprawdźmy, komu tym razem dopisało szczęście w naszym czekoladowym challenge'u.
Oh.
To kiepski początek. Nie chcę jeść cebuli. Jestem jednak pewna, że dam radę. Spróbuję. To jest ohydne.
No.
Po prostu czegoś tu brakuje. Dodajmy słodkiej posypki.
Thank you.
Dzięki! Wygląda o wiele lepiej. Ale i tak smakuje obrzydliwie. Dobrze, że ja mam czupa czupsa. To niesprawiedliwe. Uważam inaczej. Jestem pewna, że lizak świetnie będzie smakował z czekoladą. Co za pyszności.
Wow. Yum.
Ja też coś dodam do twojego lizaka. Na przykład wasabi. Zobaczymy, co powiesz na taki deser. Potrzebuję więcej czekolady. Tak, tak, oczywiście, nie żałuj sobie. Jakie to ostre! Suzy, dlaczego dodałaś do czekolady wasabi? Myślałam, że ci się spodoba.
Yeah. Wow.
Nie wierzę, dostałam lody. A ja mam ostre papryczki.
No.
Nie będę tego jadła. No to sobie siedź. A ja w międzyczasie spróbuję lodów z czekoladą. To jest takie dobre. Nie mogę przestać. Daj mi trochę, proszę. Masz przecież papryczki. Smacznego. Okej, spróbuję. Obawiam się, że będą bardzo ostre.
No.
Tak właśnie jest. Potrzebuję natychmiast czegoś zimnego. Uff, od razu lepiej. Ojej, jakie to jest pyszne. Mówiłam, lody są super. Wreszcie coś normalnego. Uwielbiam chipsy. Nie mogę powiedzieć tego samego o kiszonych ogórkach. Może z czekoladą będą lepsze.
Oh.
Nie wygląda to dobrze, ale jak smakuje? Obrzydliwość! Niedobrze mi!
Niezbyt przyjemne widowisko. Dobra, no to teraz zjem coś smacznego.
Wow!
Czekoladę wleję prosto do pudełka. Czekoladowe chipsy to spełnienie marzeń. Jeszcze tylko potrząsnę. Teraz mogę próbować. Wyglądają niesamowicie pysznie. I smakują wyśmienicie. Też chciałabym spróbować. Wezmę trochę, może Monika nie zauważy.
Huh?
Ręce przy sobie, Suzy. To jest moje.
Huh. Na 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 na.
Hurra, znowu mam coś dobrego. Arbuz i czekolada. To będzie bombowe połączenie. Nie mogę tego samego powiedzieć o cytrynie. Na sam widok mi słabo. Mam nadzieję, że czekolada doda trochę słodyczy. Życz mi szczęścia. Ojej, jakie to kwaśne! Aż mi buzię wykręciło.
Bleh.
Nie mogę na to patrzeć. Trzymaj się, Suzy. Wystarczy, już więcej nie mogę. Zjem tylko czekoladę i żadnych cytryn. Ech, nadal czuję ten kwaśny smak.
Oh.
A ja zaraz się zasłodzę. O tak, to niesamowite połączenie, nie myliłam się. Oczywiście, zawsze masz farta. Nie ma co zazdrościć. Jakie słodkie lizaki. Nawet nie wiem, który wybrać.
Oh.
To jakaś kpina. Dlaczego ty dostajesz słodycze, a ja brokuły? Przynajmniej nie zaszkodzi to twojej figurze. Spójrz, mogę nosić te lizaki jak pierścionki. Ale lepiej je zjem. Ojej, wielka mi gwiazda. Odpuść sobie. Lepiej chwytaj brokuła i jedz. A żebyś wiedziała, że go zjem.
Jest pyszny, tak przy okazji. Co ty się taka nerwowa zrobiłaś?
Yeah.
Bingo, znowu słodycze! Cała waza Skittlesów. O tym można tylko pomarzyć.
Oh.
A ja lubię kurczaka, ale nie z czekoladą. Zawsze jesteś jakaś niezadowolona. Zrelaksuj się i ciesz się tak jak ja.
Wow.
Mam świetny przepis. Skittles z czekoladą. Zapamiętaj go, może kiedyś zrobisz. Bardzo smaczne. Nie wątpię. Dobra, spróbuję kurczaka. Daj znać, jak ci smakuje. Myślę, że jak zwykle nie wyjdzie to zbyt dobrze. Życz mi szczęścia. Przyda się. Wiesz co, Monika? To jest po prostu świetne. Poważnie? Oczywiście, dlaczego miałabym cię okłamywać? Daj mi tego kurczaka. Też chcę spróbować. Dodam drażetki. Będzie smakować jeszcze lepiej. Wygląda fajnie. Ale smakuje ohydnie. Suzy, oszukałaś mnie. Przepraszam. Ła, to boli. Mam kolczastego kaktusa. Niby jak mam to zjeść? W końcu dostałam coś smacznego. Banany i czekolada. To musi być pyszne. I zaraz to sprawdzę. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Gotowe. O tak, to jest wspaniałe. Tak jak myślałam. Wygląda pysznie. I smakuje wyśmienicie. Ups, przepraszam. Możesz bardziej uważać? Jesteś wściekła, bo jesteś głodna. Zjedz kaktusa, a ja dokończę banana. Nawet nie wiem, jak się do tego zabrać. Chociaż mam pewien pomysł.
What?
Spróbuję pozbyć się tych igieł. Wygląda na to, że działa. Ostatni. Gotowe. Czas dodać czekoladę.
Jakiś dziwny smak. Co tam jest w środku? Wow, to żelkowe robaki!
Wow.
Co za niespodzianka! Muszę je natychmiast wyjąć. Zdecydowanie mam szczęście. No proszę, zawsze to samo. Straciłam nawet apetyt. Za to mój mi dopisuje. Burger? Ale nie chcę polewać go czekoladą. A ja mam żelkowego misia. Myślę, że to będzie idealne połączenie.
Ew.
Dobra, jestem przyzwyczajona do dziwnych smaków. Nie tracę jednak nadziei, że to będzie smaczne. Wow! To jest naprawdę dobre! Co za paskudztwo, jak możesz to jeść? Uwielbiam to! Nie miałabym nic przeciwko dokładce. Cóż, o gustach się nie dyskutuje. Ja tam wolę żelki z czekoladą. To jest naprawdę dobre. Chyba nie masz nic przeciwko, żebym ja też spróbowała. Właściwie to mam. Oddaj to. Ała, to boli. Przepraszam, ale to ty prosiłaś, żebym go oddała. Wendy, czekaj. Ja zacznę. Ziarenka popcornu?
What?
Bardzo zabawne. Nie mam zamiaru połamać sobie zębów.
What?
Dobrze ci tak. Może nie będzie tak źle. Auć, niepotrzebnie to zrobiłam. Teraz moja kolej. Czekoladowa kukurydza. Warto było czekać. Pachnie naprawdę pięknie. Dobra, nie będę skubać po jednym ziarenku. Zjem wszystko naraz. To niesprawiedliwe. Muszę coś zrobić. W ciągu kilku sekund wszystko się zmieni. Mary, dlaczego to zrobiłaś? Bo chciałam zjeść popcorn. No przyznaję, że było warto.
Wiedziałam, co robię. Już myślałam, że będziemy tu głodować. Czekoladowe papryczki! Jakie szczęście! Czy to znaczy, że ja mam prawdziwe? Weź się w garść, Mary! Miałam rację. Nie dam rady tego zjeść. Wiem, jak ci pomóc. Proszę, przyda ci się lód, gdy spróbujesz papryczek. Jestem naprawdę przerażona. Szybciej, użyj lodu!
No!
To naprawdę pomogło, dzięki. Cieszę się, no niestety makijaż ci całkiem spłynął. Ale to nie ma znaczenia, bo czeka na mnie pyszna czekolada. Nie mogę na to patrzeć. To było naprawdę dobre. Może ta papryczka też ci posmakuje. Wendy, jeszcze jedna została. Racja, dzięki, musiałam ją przeoczyć. Wszystko mnie pali. Tu masz wodę. Jak dobrze, że była pod ręką.
Wow!
Czekoladowy zegar, nigdy takiego nie widziałam. Mój wygląda nieźle, ale smakuje po prostu obrzydliwie.
Oh.
Plastik nigdy nie dorówna czekoladzie. Muszę się o tym przekonać.
Hey!
Chciwuska.
Oh.
Jeśli chodzi o słodycze, przyjaźń schodzi na dalszy plan. Tylko spójrz, ile tu jest czekolady. Zaraz oszaleję z zazdrości i głodu. Chciałabym móc cofnąć czas. Czy to zadziałało? Nie do wiary!
Oh, man!
Dzięki, Mary! Teraz musisz dać mi kawałek. Już mówiłam, że nie dam.
Moje serce zaraz się zatrzyma. Mój żołądek już to zrobił.
Oh, come on!
Daj mi swój zegar. Nie ma mowy, puszczaj. Nie puszczę. Oddawaj. Wendy, co ty zrobiłaś? Zestarzałyśmy się. Hurra! Czas się cofnął. Ten kaktus w ogóle mi się nie podoba. A mój wydaje się być w porządku. Jak zwykle nie mam szczęścia. Postaram się to naprawić. Czas na małą wizytę u fryzjera.
Yes!
To świetny pomysł. A teraz spróbujmy. Jakie to gorzkie! Wygląda na to, że fryzjer nie pomógł. Muszę to czymś zapić. Sorry, ale nie mamy czasu na szukanie dla ciebie wody. Mam ważniejsze rzeczy do roboty.
Awesome!
Czy to konewka? Na pewno jest w niej woda. Ej, potrzebowałam jej, żeby wyhodować kaktusa. Dobra, wezmę większą konewkę. Gdzie ona się podziała? Znowu ty?
Okay.
Dobra, mam jeszcze jedną. O, ta będzie idealna dla mnie. O nie, nie dam ci tej konewki.
Oh, come on! Uh-oh!
Ojej, co się dzieje? Udało mi się wyhodować czekoladowego kaktusa.
Wow!
To jest takie pyszne. Daj mi chociaż kawałek.
Okay.
No dobra, trzymaj.
Thank you very much.
Duży, soczysty burger, marzyłam o takim. Czekoladowy wygląda o wiele fajniej.
Hello.
Nie kłóćmy się, lepiej spróbujmy naszych smakołyków. Ale dużo nadzienia. Lubię tego typu dania. Zostaw mi coś. Czemu zawsze przeszkadzasz mi w jedzeniu? Przepraszam, więcej nie będę. Mam nadzieję, że ty też mi nie przeszkodzisz.
Bo zamierzam zrobić coś specjalnego. Burgera ze słodyczami. Wyszło prawdziwe arcydzieło.
Aha.
Muszę go spróbować. Ups, Mary, twoja czapka kucharska zniknęła. Nie widzę jej. I burgera też już nie ma. To wszystko twoja wina, Wendy. Tym razem ja zacznę. To żaba. Ale chyba nie jest prawdziwa. Tak, to czekolada. To znaczy, że ja mam prawdziwą żabę pod swoim kloszem. To straszne! Przykro mi, ale będziesz musiała ją polizać. Skoczyła na mnie, pomocy! Nie jest to widok dla osób o słabych nerwach.
Pew. Oh.
Ojej, to książę! Odczarowałaś mnie, teraz już zawsze będziemy razem. Wendy, po co ci ten przesłodzony facet? W porządku, wiem, jak go unieszkodliwić. Potrzebuję tłustej muchy. O, jedzenie! Muszę jak najszybciej złapać tę muchę. Zadziałało. Ale wielkie jajko. Wygląda fajnie. W dodatku to chyba czekolada. Sprawdźmy, co jest w środku. Co za uroczy mały smok. Tak, jest słodki. Ale wolałabym czekoladę. Przykro mi, czekolada jest nasza.
Cookie! Nom, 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 oh, nom, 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 nom.
Nie szkodzi, czeka mnie prawdziwa uczta. Mam nadzieję, że to nie jest surowe jajko. O nie, jestem rozczarowana. Smok i ja możemy ci pomóc. Dziękuję, to bardzo miłe z waszej strony. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Jest pyszne.